14 października obchodziliśmy w naszej szkole Dzień Edukacji Narodowej. Zaproszeni goście mogli oglądać apel składający się z dwóch części: oficjalnej z przemówieniami i podziękowaniami oraz artystycznej zawierającej występy uczniów i szkolnego zespołu Lemoniada. Całemu wydarzeniu towarzyszyła radosna i miła atmosfera.
Hey! DJ! Leave them kids alone! All in all, we just another brick in the wall. All in all, it's just another brick in the wall.
Taka mała dygresja. Nauczycie się nowego słówka. Jest to fancy. Ten piórnik nie jest fancy. Ten no z Rossmanna też nie jest fancy. Ale Bartek to ma fancy banana. Fancy.
Na koniec zapytaliśmy uczniów i nauczycieli, co sądzą o charakterze święta.
No, jak się Pani podobał apel?
Świetny. Uczniowie spełnili nasze oczekiwania. Myślę, że jak zawsze stanęli na wysokości zadania. Program był przemyślany, bardzo ciekawy. No i sama okazja miła.
A jak Pani uważa, takie uroczystości powinny być wesołe czy raczej poważne?
To znaczy w tej części, która dotyczy pracy nauczyciela, no to jak najbardziej poważne, bo to nauczyciele poważnie traktują swoją pracę, ale w tej części rozrywkowej to powinien być pełen luz.
Uważam, że ta uroczystość powinna być bardziej na luzie, taka zabawna. Jest bardzo dużo świąt, które są na poważnie i myślę, że przydałaby się jakaś taka luźniejsza.
Rozmawialiśmy również z wokalistą zespołu Lemoniada Leonem Kancerkiem oraz z gitarzystami Michałem Starakiem i Łukaszem Schmidtem, którzy opowiedzieli o swoich emocjach na scenie, historii zespołu i muzyki, która jest ich pasją.
Jakie emocje Wam towarzyszyły przed występem?
Nie wiem, podekscytowanie?
Ja trochę się stresowałem, ale jak już zawsze się wychodzi na scenę, to pierwsze sekundy jakby są najgorsze, ale po tych kilku sekundach ten stres mija i zaczynam się bawić tym, co robię.
A jak długo musicie się przygotowywać do takiego występu?
To tak, tę nowe piosenkę, którą przygotowaliśmy, to Lonely Day Soadu, to 2 tygodnie temu zaczęliśmy ćwiczyć.
Pink Floydów Another Brick in the Wall już graliśmy razem od wakacji, co prawda prób nie mieliśmy jakoś systematycznie, dopiero przed Dniem Nauczyciela zaczęliśmy regularnie ćwiczyć.
A jak długo ze sobą gracie w takim składzie?
W takim składzie to od wakacji, od sierpnia. Bo kiedyś jeszcze był stary skład, tam zamiast drugiego gitarzysty grał Bartosz Budny.
W tym starym składzie mieliśmy większość tych piosenek, co teraz gramy, ale różnica jest niewielka naprawdę. Jedna piosenka jest może nowa, stary repertuar przyszedł na nowy skład.
A czy gracie jakieś koncerty poza szkołą?
W tym roku w sierpniu graliśmy koncert w ośrodku wczasowym Jantar. To był Kamień Pomorski? Nie, to był Dziwnówek, o. W Dziwnówku, jak był wyjazd orkiestrowy wakacyjny, to jeszcze się zabraliśmy z Michałem Leonem i tam też zagraliśmy koncert.
Zawsze zdarzają się koncerty poza, nawet Kowarami czy szkołą. Koncertowaliśmy w wielu miastach i to zawsze były jakieś albo festyny. Raz nam się nawet zdarzyło grać na Jeleniogórskiej Lidze Rock, to taki w sumie największy koncert, jaki graliśmy.
To dobrze. A co myślicie o kowarskiej publiczności?
Spoko jest.
No ja uważam, że kowarskiej publiczności przydałaby się odmiana od disco polo i ludowego grania. To powinno się trochę zmienić, powinna być kultura jakaś i grania, i słuchania, żeby to nie było, że przychodzimy się najeść, kiełbasa, piwo i kowarskie wrzosy, heja, jedziemy, tylko oczywiście nie obliżając kowarskim wrzosom, bo to, co robią, no też w jakiś sposób jest piękne, ale powinno trochę społeczeństwo dojrzeć do tego, żeby słuchać jakiejś innej muzyki poza właśnie disco polo.